Witam Was serdecznie dwoma piórkami, bo akurat pochwyciłam dwa. Kochani, mam zaszczyt ogłosić drugi stopień kurs, kursu Tarota. Serdecznie zapraszam na kurs Tarota stopnia drugiego. Jesteśmy już po pierwszym. Dla niewtajemniczonych mogę tylko powiedzieć, że kurs był dla mnie świetną przygodą i dla uczestników wspólnym takim podróżowaniem przez wielkie i małe arkana w pozycjach prostych i odwróconych. <laughs> Śmieję się, bo niektórzy po prostu nie cierpią tych pozycji odwróconych, akurat nie moi kursanci, tylko widzowie. Myślę, że w mniejszości, ale co jakiś czas takie głosy się podnoszą. Dlaczego pani odwraca karty? Dlatego, żeby odczyt był bogatszy. To tak jakby tylko zaakceptować w sobie strefę blasku bez strefy cienia, czyli mamy idealnego człowieka bez żadnych minusów, tylko samymi mocnymi stronami. To jest mniej więcej takie uprosz-, upraszczające porównanie. Także ogłaszam wszem i wobec inaugurację kursu Tarota drugiego stopnia, do którego serdecznie zapraszam. Mogą wziąć w nim udział również ci, którzy nie, nie towarzyszyli nam, mogę powiedzieć, społeczności kanału w, w tej pierwszej części. Po prostu kurs jest dla tych wszystkich, którzy mają pojęcie o interpretacji kart Tarota w pozycji prostej i odwróconej, bo to będzie w zasadzie najistotniejsze i doświadczenie z kartami już jakieś mają, czyli to już nie są takie stricte tylko i wyłącznie podstawy, tak? Ruszamy dwudziestego lutego, moi drodzy, dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, roku bieżącego, Anno Domini dwa tysiące dwudziesty pierwszy. dwudziestego luty to jest sobota. Starzy bywalcy wiedzą, że co sobotę przesyłam filmik z nagraniem. Cena jednego filmiku dwadzieścia pięć złotych, cały kurs, czyli śmieszna cena, przyznacie, tym bardziej, że często ta każda część przekracza godzinę, bywa, że i dwie godziny. Z założenia jedna lekcja trwa około czterdziestu pięciu minut, ale <laughs> wiecie, że jak ja się rozgadam, to i do dwóch godzin czasami dobrnę, więc ja się tak ściśle nie trzymam tych ograniczeń czasowych. Jak jest potrzeba, to po prostu lekcja trwa dłużej. dziesięć spotkań, cena całego kursu łącznie dwieście pięćdziesiąt złotych. Można wykupić kurs cały, bądź jakąś tam część wybraną, jedną, dwie bądź trzy i ewentualnie się zorientować, czy chcecie iść w tę podróż, czy w tę drogę razem ze mną dalej. dwudziestego lutego ruszamy. Zgłoszenia przyjmuję na mailowo, wyłącznie drogą mailową, także kto chce, pisze do mnie, zgłasza i oczywiście po podaniu numeru konta w mailu opłaca ten kurs. W tytule przelewu wpisując ilość wykupionych lekcji i adekwatną cenę, tak? Przypominam, koszt jednej lekcji od czterdziestu pięciu do dwóch godzin, nawet lekcja trwa dwadzieścia pięć złotych, czyli śmieszna cena, żadne korepetycje w tej cenie, żadnych korepetycji w tej cenie nie znajdziecie, dobrze o tym wiecie, rymuje się, czyli prawda. Zgłoszenia przyjmuję na adres mailowy mistyczka, proszę bardzo, mistyczka siedemdziesiąt małpka gmail kropka com. No tak chwileczkę tutaj zatrzymam to w kadrze, żebyście mogli to sobie odczytać. Zainteresowane osoby sobie przepiszą. Mistyczka przez dwa S z małej literki oczywiście, mistyczka siedemdziesiąt małpka gmail kropka com. Aha. Cóż jeszcze musicie wiedzieć? Że kurs drugiego stopnia tym się będzie różnił od kursu pierwszego stopnia, że tutaj zupełnie yy, takie osoby nie mające pojęcia o, o, o tarocie, yy, no to raczej nie, to mogą wykupić yy, pierwszą część, yy, ona nadal jest aktualna. Yy, w drugiej części, kochani, będziemy robić różnego rodzaju rozkłady w połączeniu z takim ujęciem rytualnym, czyli rytualne zastosowanie w życiu codziennym. Do rozkładów karcianych będziemy do, dołączać białą magię, wyłącznie białą magię, absolutnie żadnej innej, o różnych odmianach jakiejś szarości, to nie wchodzi w grę. Magia biała, zaklęcia uzupełniające rozkłady, będą rozkłady numerologiczne, rozkłady karmiczne, rozkłady medytacyjne, rozkłady programujące na cel i na, na wzmocnienie tego celu, to na pewno. I moi drodzy, chodzi tutaj o takie eklektyczne podejście do tarota, czyli nie tylko karty, ale jak to połączyć z innymi metodami, z innymi metodami ezoterycz-, ezoterycznymi, żeby po pierwsze i wgląd w karty był bardziej bogaty, szczegółowy i żeby też dawał takie jakieś wskazówki rozwiązania problemów najróżniejszych życiowych. I dzięki takim rozkładom można też po prostu transformować. Karty mogą nam towarzyszyć osobistej transformacji naszej świadomości i to są nie tylko podpowiedzi, z których oczywiście można korzystać, nie trzeba, ale też jest to element naszej transformacji. To znaczy, że dzięki tym rozkładom możemy sobie stworzyć taki mały program na najbliższe tygodnie, miesiące.
naszej życiowej drogi. No nie na zawsze oczywiście. Bardzo takie rozkłady są pomocne, żeby mieć wgląd w karmę, w uwarunkowania numerologiczne, które wynikają z daty urodzenia, które niosą ze sobą potencjał klucza wcieleń. Będziemy pracować z kartami w połączeniu z medytacjami, również sennymi, ze snem progresywnym. Różne takie techniki będę Wam objaśniała, zawsze w połączeniu z kartami. To nie będzie na przykład tylko numerologia, tylko rytuał, coś tam, tylko zawsze w połączeniu z konkretnymi rozkładami karcianymi. Cały czas tarota się uczycie. Pierwszy stopień to zdecydowanie było za mało, to był wstęp ledwie, czyli takie przedszkole tarotowe. No teraz możemy powiedzieć, że przechodzimy do szkoły podstawowej i gimnazjum. Powiedziałabym, że ten drugi stopień to jeszcze nie jest zakon Złotego Brzasku. <laughs> Nie. Jeszcze nie ten etap, jeszcze za wcześnie, kiedy uznam, że już czas, wtedy oczywiście będzie etap trzeci, kolejny. Myślę, że kolejne wtajemniczenia to już w ogóle będą w węższym, mniejszym gronie. Ja sobie różne osoby sama dobiorę metodą intuicyjną, skorzystam z podpowiedzi wahadła i mam jeszcze swoje inne metody, których nie ujawnię. Ujawnić ich siłą rzeczy nie mogę, są to metody zupełnie moje indywidualne, autorskie mojej pracy z kartami i nie tylko. I dzięki którym będę wiedziała, z kim dalej mogę iść do ostatniego etapu. I ten ostatni etap, to nie wiem, który to będzie, trzeci czy czwarty, trudno powiedzieć, jak nam się ta przygoda rozwinie tarotowa. Wtedy już przewiduję stworzenie szkoły i spotkań z takich, no już bardziej na takiej stopie prywatnej wręcz, z, no już z wybrańcami sztuki. Nie wszystko dla wszystkich to jest, to jest normalne i logiczne, po prostu. Um, ale póki co, jesteśmy na drugim etapie. Będzie to świetna przygoda. Chciałam podziękować wszystkim uczestnikom pierwszej edycji, pierwszego etapu za no, mocną grupę pod wezwaniem, mogę powiedzieć. Świetnych ludzi, świetne energie, które się na odległość wyczuwa. Ja przynajmniej mam ten dar i wyczuwam. Niektórzy z uczestników również ten dar posiadali, czy posiadają i wręcz telepatycznie się porozumiewaliśmy, porozumiewywaliśmy. <clears throat> Te osoby wiedzą, o kogo chodzi. Po prostu <clears throat> jak w życiu. Z jednymi jest łatwiej, z innymi jest trudniej.
Jednym osobom trzeba poświęcić czasu mniej, innym więcej. Niektórym wystarczyła lekcja, inni pisali do mnie maile. <clears throat> Z, jeszcze z innymi osobami, z małą garstką kilku osób prowadziliśmy dość taką intensywną, bogatą korespondencję. Omawialiśmy każdą lekcję po kawałku, także dla mnie to też było spore wyzwanie i czasowo, i do zagospodarowania, i, i, no i wiecie, i też tak otworzyło mi też różnego rodzaju szufladki, ponieważ każdy z nas gdzieś tam mimo wszystko wbrew własnej woli też się zaszufladkowywuje. Po prostu <clears throat> pracując z czymkolwiek, na jakimkolwiek materiale, mamy zawsze ten taki element ryzyka wejścia w rutynę jakąś tam pracy, prawda? Natomiast takie spotkania z ludźmi po prostu też rozszerzają moją percepcję, metody mojej pracy, moją świadomość. Ja dzięki tym doświadczeniom też zdobywam dodatkową wiedzę i paradoksalnie też wszystkiego na temat kart nie wiem. Za każdym razem <clears throat> pokazują się nowe rzeczy i nowe interpretacje. Rzeczywistość się zmienia, czasy się zmieniają, żyjemy w innej epoce, to nie jest epoka, yy, słuchajcie, wy, wynalazku maszyny parowej, tylko cywilizacja poszła już dużo dalej. Żyjemy w czasach bardzo zawikłanych, yy, niepewnych i wciąż yy, ciekawych, bardzo ciekawych w gruncie rzeczy. I karty fajnie to opisują. Różne rzeczy, różne takie niuanse, których, na których, o których tarociści nie mogliby nic powiedzieć sto lat temu, czy, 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 czy jeszcze wcześniej, prawda? No nie, mamy tutaj zupełnie inny też poziom duchowości w tej chwili ludzi. Dużo ludzi przebudzonych, z tym, że przebudzonych, to znaczy, ja to uproszczę do takich dwóch przymiotników, epitetów przebudzonych, to znaczy po pierwsze bardzo empatycznych i telepatycznych, empatycznych i telepatycznych. I na tym bym poprzestała, ponieważ jakieś takie inne elementy tego przebudzenia, no one jeszcze wciąż pozostawiają dużo do życzenia. Nic w tym złego, nic w tym złego. Nasza droga życiowa jest ciągłym rozwojem duchowym, emocjonalnym, psychicznym i dochodzeniem, przynajmniej próbą dochodzenia do równowagi. Gdzieś ciągle oscylujemy wokół tego stanu równowagi. Raz lepiej, raz gorzej nam to wychodzi, ale jest bardzo, bardzo ciekawie. Więc na, do tej podróży, czy w tę podróż chciałabym zabrać jak największą grupę ludzi i z jak największą grupą osób też dojść do Nie do końca, bo nie ma czegoś takiego jak koniec przygody tarotowej, medytacyjnej, czy jakiejkolwiek innej związanej z naukami ezoterycznymi. Naukami. I słuchajcie, świadomie użyłam tego słowa nauka. W Polsce akurat ta ezoteryka, no to taka, taka, taka biedna, tak wiecie, <laughs> leży odłogiem, zaniedbana i niedoceniana. W Wielkiej Brytanii na uniwersytetach macie, nie pamiętam którym, ale na pewno to jest potwierdzone, tylko nie pamiętam na którym to jest do sprawdzenia. Na studiach stacjonarnych macie nauki ezoteryczne. Uczycie się tam astrologii, tarota, psychologii Junga i tak dalej, różne przedmioty ezoteryczne, magiczne. Także taki mały Harry Potter w pigułce. Tego u nas nie ma, ubolewam. No ale mamy kursy. I na ten kurs Was serdecznie zapraszam. Więc przypominam, już tak reasumując, kurs drugiego stopnia, tarot połączenia z rytualizacją kart, magia zaklęcia, rozkłady numerologiczne, karmiczne, medytacyjne, parapsychiczne, wzmacniające i programujące cel. Ruszamy, przypominam, sobota dwudziestego lutego bieżącego roku. Zgłoszenie oznacza napisanie do mnie i wyrażenie chęci uczestnictwa na adres mistyczka siedemdziesiąt gmail, małpa, przepraszam, gmail kropka com, to jest tutaj. Tu jest adres mistyczka przez dwa s, pamiętajcie, siedemdziesiąt małpka gmail kropka com. W pierwszej linii opisu będzie adres podany, jeszcze raz, żeby nie zapomnieć. No i to wszystko chyba. To wszystko. dziesięć spotkań, łączna cena kursu dwieście pięćdziesiąt złotych. Jeśli kogoś nie stać od razu, no to można w ratach. Już tak miałam w przypadku pierwszego kursu, że już po ukończeniu pierwszego jeszcze tam tydzień, dwa tygodnie pospływały mi jakieś opłaty zaległe. Ktoś najpierw wykupił trzy, później cztery, ale też chciałabym uniknąć bałaganu, żeby się przynajmniej na początku zdeklarować ile i zawsze w tytule przelewu proszę pisać numer lekcji, numer lekcji, bo później różne dziwne historie były, naprawdę, <laughs> już teraz nie chcę wchodzić w szczegóły. Gosię pozdrawiam, Gosia wie, jakie tam były y, historyjki różne z, z, z tymi opóźnieniami, co dla mnie było o tyle uciążliwe, że ja strasznie nie lubię biurokracji i tej takiej papierkowej robótki i sprawdzania, nie? No nie cierpię tego, nie znoszę. Także bądźcie dla mnie łaskawi i oszczędźcie mi tego, tak żeby to było wszystko jasne i klarowne. Gdyby były jakieś pytania pod tym filmikiem, zamieszczacie. Ja oczywiście, jak zawsze, odpowiadam, przynajmniej staram się odpowiedzieć.
Żeby później nie trzaskać wciąż tego samego tematu w mailach prywatnych, bo wybaczcie, jak sto osób, tak jak w przypadku pierwszego kursu, zaczęło mi pisać maile, no to ja po prostu nie wyrabiałam z odpisywaniem, nie? Dlatego wolałabym, żeby pod tym filmikiem zamieszczać jakieś pytania, wtedy ja odpowiem jednej osobie, a druga, trzecia i czwarta, która ma ten sam typ wątpliwości, tę odpowiedź już znajdzie. No i nie będziemy wałkować tego tematu, tego samego tematu dziesięć razy, także bądźcie łaskawi, ja dla Was będę również. No i ruszamy dwudziestego lutego, kochani. Pozdrawiam serdecznie, buziaczki. Jeszcze raz wszystkim uczestnikom za, za pierwszy kurs dziękuję, było świetnie. Wiem, że Wam się też podobało, między innymi ten kurs drugiego stopnia, bo się dopytywaliście, ci z tej, z tej, z tej, ta pierwsza ekipa dopytywała się, kiedy następne części, w związku z tym, że był taki fajny odzew, no nie do końca się spodziewałam, że będzie takie zainteresowanie kolejnymi częściami, więc no, dumna jestem z Was, uczestnicy, po trosze z siebie też, z tej, z tej, z tej naszej współpracy. Dobrze, mogę tak długo i słuchajcie, będzie... <laughs> Nie chcę tu już yy, czasu Wam zabierać. Życzę Wam pięknego, miłego wieczoru, bo nagrywam to w godzinach popołudniowych, także pewnie niektórzy z Was pod wieczór dopiero to obejrzą. Także miłego wieczoru, trzymajcie się cieplutko, piszcie, zgłaszajcie się, zapisujcie na kurs. Na pewno będzie fajnie. Fajniej niż za pierwszym razem, tak myślę, bo wiecie, już ten materiał będzie taki bardziej nasycony, to już będą takie, to już będzie magia, więcej magii będzie się działo. Pa, hej!